Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Nowi sąsiedzi.
Chodź, Kajtusiu. Mama chciałaby zacząć robić obiad.
Na działce, przy której stał właśnie Kajtuś, miał zostać wybudowany nowy dom.
Kwiatuszek! Może zaniosę go mamie?
To świetny pomysł, kochanie. Na pewno się ucieszy.
Mamusiu, to dla ciebie!
Kajtuś zerwał go na tej pustej działce obok nas.
Dziękuję, kochanie, jest przepiękny. Pan Krawczyk mówił, że tę działkę sprzedano i że rusza tam dzisiaj budowa.
Naprawdę? Czyli wiesz, co tam się pojawi, Kajtusiu? Koparka! Pójdziemy zobaczyć, jak pracuje.
Tak! Kiedy ta koparka przyjedzie?
Po obiedzie zobaczymy, czy już jest.
A wiesz, że tam będzie się budował nowy dom? Dla naszych nowych sąsiadów.
Ale duża, prawda?
Kajtuś patrzył z zachwytem, jak koparka kopała dziurę, a potem nie mógł się doczekać, kiedy znowu pójdzie na budowę.
Pip, pip! Uwaga, wycofuję się.
Chodź, Kajtusiu, idziemy na spacer. Do parku.
A czy możemy pójść zobaczyć koparkę?
<laughs> No pewnie, czemu nie? Przecież chodzimy tam codziennie.
Dni mijały, a Kajtuś ciągle widział na budowie coś innego. Koparki, betoniarki, pracujących ciężko robotników. I nawet zapomniał, że będą tu mieszkać nowi sąsiedzi. Aż pewnego dnia zobaczył, że właśnie się wprowadzają.
Mamusiu, będą tu mieszkać nowi ludzie. Chyba widziałem kogoś w oknie. Myślisz, że ten chłopiec będzie chciał się ze mną bawić?
Jaki chłopiec, kochanie?
Ten, którego widziałem w oknie nowego domu.
Nie widziałam tam żadnego chłopca. Chyba powinniśmy się przedstawić sąsiadom.
Dzień dobry. Pomyślałam, że wpadniemy i przedstawimy się. Upiekliśmy wam ciasto.
Wspaniale, bardzo dziękuję. Moi synkowie są na podwórku. Ucieszą się, że przyszedłeś.
Kajtuś uwielbiał poznawać nowych kolegów, ale kiedy zobaczył chłopca, poczuł, że trochę się wstydzi.
Cześć! Przyszedłeś do nas z mamą. Jestem Franek. Jak masz na imię?
Kajtuś.
Umiesz tak rzucać kamieniem? Hej, Franek! Wiesz, że nie możesz tak robić! Powiem mamie! Mamo! To mój brat bliźniak Janek. Jest skarżypytą.
Zobacz, mamusiu, dwóch takich samych chłopców. Janek, pohuśtamy się?
Jestem Franek. Janek jest tam.
<laughs> Przepraszam.
Nie ma za co. Wszystkim się myli. Chodź!
Kajtuś idzie do szkoły.
Kajtusiu! Mógłbyś tu przyjść na moment?
Za chwilę, tato!
Kajtuś wypatrywał czegoś za oknem i nie miał czasu pójść do taty.
Teraz!
O co chodzi, tatusiu?
Pomóż mi pochować zabawki, bo muszę tu poodkurzać.
Im prędzej Kajtuś posprząta swój pokój, tym szybciej będzie mógł znowu być przy oknie. Kajtuś wypatrywał szkolnego autobusu. Bardzo chciał już nim jeździć do szkoły.
Cześć, Saro!
Kochanie! Musisz mi jeszcze pomóc! Synku! Słyszysz mnie?
Już idę!
Kajtuś już kiedyś jechał tym autobusem, ale marzył, by jeździć nim codziennie.
Już bardzo chciałbym chodzić do szkoły.
Tak się złożyło, że już pod koniec dnia jego marzenie mogło się spełnić.
Cześć, Saro!
Cześć, Kajtusiu! W mojej szkole jest organizowany Dzień Siostry i Brata. Ja nie mam rodzeństwa, więc może ty byś...
Chciałbyś pójść z Sarą do szkoły?
Tak!
Myślę, że to świetny pomysł.
Następnego ranka mama spakowała Kajtusiowi wszystko, czego potrzebował.
Niczego nie zapomniałam? Drugie śniadanie, zeszyt, długopis.
Zapomniałaś o nim! Muszę przecież wziąć też mojego dinozaura.
Lepiej, żeby twój przyjaciel został dzisiaj w domu. W szkole jest bardzo dużo zajęć i na pewno byś o nim zapomniał.
Dobrze. Ale ogromna ta szkoła.
Kajtuś nie wiedział, że szkoła jest taka duża. Bał się, że może się w niej zgubić.
Chodź, Kajtusiu. Już dzwoni dzwonek. Musimy pójść na zbiórkę.
Przyjadę po ciebie, synku, za parę godzin. Owocnej nauki.
Kajtuś trochę się bał, zanim wszedł do środka.
Chcesz mnie trzymać za rękę? Nie denerwuj się. Tam jest bardzo fajnie.
Kajtuś cieszył się, że nie idzie do szkoły sam. Poczuł się, jakby był dorosły.
O!
Kajtuś pierwszy raz w życiu zobaczył klasę i bardzo mu się spodobała.
Tutaj zostaw swój plecak.
Porzucamy razem piłką?
W szkole nie można rzucać piłką, Kajtusiu.
A przyjdą tu jakieś dzieci?
Wszystkie są w sali gimnastycznej. Chodź, musimy iść na zbiórkę.
A co to jest zbiórka?
To spotkanie pana dyrektora z uczniami. Chodźmy już.
Co to jest sala gimnastyczna? Saro, a teraz się pobawimy?
Nie możemy się teraz bawić, Kajtusiu. Pan dyrektor zaraz będzie przemawiał. Trzeba usiąść i go wysłuchać.
Kajtuś nie zdawał sobie sprawy, że musiał przestrzegać tylu zasad. Nie chciał teraz siadać, chciał teraz trochę popsucić.
Pobawimy się później, dobrze?
A gdzie mamy usiąść?
Na podłodze. Tak jak ja. A teraz musisz słuchać i nie możesz nic mówić.
Witam wszystkich uczniów i ich rodzeństwo. Dzisiejszy dzień jest dniem wyjątkowym, bo wielu z was gości tutaj pierwszy raz.
O, o, Saro!
Tym, którzy przyszli dziś do nas z bratem lub siostrą, chcę tylko powiedzieć, wykorzystajcie ten dzień jak należy.
Ale Saro, ja muszę natychmiast iść do toalety.
Nie zmarnujcie go!
Po wizycie w toalecie i po skończonej zbiórce Kajtuś i Sara wrócili do klasy.
Masz szczęście, że dzisiaj jest dzień siostry i brata. Zazwyczaj możemy tylko pisać na tablicy, kiedy nauczyciel nam na to pozwala.
Co to było?
Dzwonek na przerwę.
Bardzo lubię twoją szkołę, wiesz?
Ja też ją lubię, ale chciałabym więcej bawić się na boisku.
Kajtuś nie rozumiał, dlaczego Sara wolała się bawić na boisku. On czuł się dobrze w jej klasie.
Kiedy będziemy czytać i pisać?
Dzisiaj nie będziemy się tego uczyć. Dzisiaj będziemy robić inne rzeczy. Chodź, przerwa się skończyła.
Tak szybko?
Dla Kajtusia to było dziwne, że dzwonek tak często dzwonił. Przyszedł czas na farby. Kajtuś ucieszył się, że tutaj można malować.
Postanowiłem dziś namalować twoją szkołę.
Nie zapominaj, że ty do niej też kiedyś będziesz chodził. Co masz na drugie śniadanie, Kajtusiu?
Kanapkę, marchewkę, jabłko i czekoladowy pudding. A ty co dostałaś?
Nóżkę kurczaka, serek, naciowy seler i ciastko. Ale połączenie! <laughs> Wymienię się z tobą, dobra? Fajnie, że w końcu mam z kim. Chyba zjem najpierw deser.
Śniadanie Sary było pyszne. Kajtuś w ogóle nie żałował, że się z nią zamienił.
I co robiłeś dzisiaj w szkole?
Pisałem na tablicy i wymieniłem się drugim śniadaniem z Sarą.
Naprawdę? To wspaniale!
Ale dalej nie nauczyłem się pisać.
To dlatego, że jesteś jeszcze za mały. Ale nie rośnij zbyt szybko, dobrze?
Kajtuś najchętniej chodziłby do szkoły codziennie. I nawet jeśli jeszcze nie był na nią gotowy, to na pewno był gotowy na drzemkę. Zabawa w kucharzy. Mama Kajtusia gotowała swoje popisowe danie, ponieważ spodziewała się gości.
O nie, to nie powinno mieć grudek.
Co robisz, mamusiu?
Gotuję kolację dla naszych gości.
To ja będę z tobą gotował. Chciałem ci tylko pomóc.
Kajtusiu, muszę się teraz skupić. Będę nieść gorący garnek.
Pozwól mi też coś zrobić.
No dobrze, wiem, w czym możesz pomóc. Umyjesz sałatę, a ja zajmę się odcedzaniem.
Tak!
Kajtuś cieszył się, że będzie pomagał mamie. Chciał jej pokazać, że jest już dużym chłopcem.
Dobrze myję, prawda, mamusiu? U!
Rozerwij ją teraz na części i wysusz, dobrze?
O.
Masz, kochanie, to na pewno ci pomoże.
Gdy tym pokręcisz, to sałata będzie sucha.
A!
Jak tam twój suflet, kochanie?
Ech, powiedzmy, że dobrze.
Ja też gotuję.
Właśnie widzę. A może zajmiesz się chwilę różą, a mama dokończy gotowanie sama? Rozłożę wam kocyk. Zostańcie tu i pobawcie się, dobrze?
Cześć, Kajtusiu. Co porabiasz?
Pomagałem mamie w gotowaniu, ale teraz muszę się zajmować różą.
Uwielbiam gotować. Może pobawimy się w kucharzy?
Pewnie. Upieczmy moją pizzę.
Twoją pizzę? No dobrze. W takim razie musimy znaleźć na nią składniki. Chyba mam pomysł. Do pizzy potrzebny jest ser.
I kiełbaska. Te kamienie mogą być kiełbaską. A teraz do piekarnika. Chcę jeść. Za chwilę. Pizza nie jest gotowa, Różyczko.
Prawda? Musimy jeszcze zrobić sałatkę.
Użyjmy do tego liści. Najpierw musimy umyć sałatę.
Tak, masz rację.
Szykuje się pyszny obiadek. Odejdź stąd, Gabciu, bo się poparzysz. Gabciu! Zaczekaj! O! O! Zobacz, Saro, to może być nasz deser. Mamusiu, widziałaś? Zrobiliśmy dla ciebie ciasto.
Wygląda wspaniale. Dziękuję.
I zerwaliśmy też dla pani kwiaty.
Są przepiękne. Zaraz je włożę do wazonu.
Goście przyszli.
Już otwieram.
Deszczowy dzień.
Obudź się, Gabciu. Widziałeś już mój latawiec? Uuu! <laughs> Idę z nim zaraz do parku, wiesz?
Kajtusiu, dokąd się wybierasz?
Mamo, ubierz się! Obiecałaś, że rano będziemy puszczać mój latawiec. Pamiętasz?
Niestety dzisiaj nie pójdziemy do parku. Mówią, że będzie padać cały dzień.
Cały dzień? O!
Kajtuś był szczerze zawiedziony. Myślał, że wypróbuje w parku swój latawiec.
Mm.
Co się stało?
Nie mam dzisiaj co robić.
Możesz pobawić się z Różą.
Nie będę się bawić z różyczką.
Hej, wiem, co możesz zrobić. Możesz zaprosić do nas jakiegoś kolegę.
Leosia! Halo? Czy jest tam gdzieś może Leoś? Aha, dziękuję. Do widzenia. Nie ma go w domu.
Kajtusiowi było smutno. Dalej nie miał co ze sobą zrobić.
Kajtusiu, z twoją wyobraźnią na pewno nie będziesz się dzisiaj nudził.
Gdzie jest moja różyczka? Schowała się gdzieś?
Kajtuś! A kuku! Hej, to jest mój rysunek!
Kajtusiu, róża go tylko oglądała.
Statek!
Zabawa mamy z Różą i rysunek statku podpowiedziały Kajtusiowi, co mógłby robić.
No dobrze, Różo. Masz go w prezencie.
Wiesz już, co będziesz robił?
Aha.
To dziwne. Przecież obrus był tu przed chwilą. Kajtusiu!
Kajtuś budował swój statek piracki. Chciał być kapitanem, który przemierza morza wszerz i wzdłuż.
Hej! Gabciu, zepsułeś mój statek! Kocyk! Różo, nie! To moje! Ej, zostaw to!
A co się tutaj dzieje? Proszę natychmiast przestać.
O, ale to jest przecież mój żagiel.
Musicie być grzeczni, jeśli chcecie się tutaj bawić. Czy to jasne?
Różo! Ale to jest moja gra! Mu! Mu! Hej! <laughs> Popatrz na mnie! Jestem rybą płynącą przez morze!
Kajtuś bardzo lubił popisywać się przed siostrą. Uwielbiał, jak Róża się z niego śmiała.
Hej, mam pomysł! Wiem, co może udawać rybę.
Fajnie wymyśliłem, prawda? Ryba! O nie! Rekin na horyzoncie chce zjeść naszą rybę! Rekin! Jesteśmy bezpieczni. Potrzebujemy tylko trochę drewna. Kotipka! Musimy dopłynąć do brzegu i wybudować łódkę. Łódkę, łódkę!
Kajtusiu, a co ty robisz?
Płynę do brzegu! Róża i ja musimy zbudować łódkę, bo rekin Gabcio chce nas zjeść.
Nie widzę tutaj żadnego rekina.
Pewnie się schował.
Weź, może przez lunetę go wypatrzysz.
Kajtuś wiedział, że trzeba działać szybciej. Nie mógł siostry narażać dłużej na niebezpieczeństwo.
Różo! Ciągle jesteś w wodzie. Musimy zbudować tę łódź. Teraz będziemy widzieć wszystko jak na dłoni. Zobacz, Różo! Wyspa! Pewnie są tam piraci. Piraci? I pewnie porwali naszego kotorekina. Pirat na horyzoncie! Tatuś! Szybko! Zaraz nas złapie! Ratuj się kto może!
To ja, niezwyciężony pirat, co tutaj pływa, opuszczona łódka. Hmm, chyba wejdę na pokład. O nie, nakryliście mnie, poddaję się.
No dobra, panie piracie. Gdzie jest kotorekin?
Nie wiem.
Pora na obiad, kochani.
A czy możemy zrobić piknik na mojej łódce?
Twoja łódka by nas wszystkich nie pomieściła.
Kajtuś wiedział, co zrobić. Skoro łódka była za mała, to trzeba ją było po prostu powiększyć.
Mamusiu, czy mogę wziąć ten kocyk z szafy? Gabciu, <laughs> tu jesteś!
Dobrze, skoro pada deszcz, to zrobimy dzisiaj piknik w twojej łódce.
Tu się połóż, Gabciu. Mm, z tuńczykiem.
I tak ten deszczowy dzień zakończył się piknikiem na morzu. A przecież miał być taki ponury i nudny.